Ja trochę z innej beczki jakby zacznę, ale pamiętam parę lat temu rozmowę z panią, która przez wiele lat pracowała w ośrodku dla młodych osób uzależnionych, przede wszystkim narkotyki i, i te rzeczy. I podzieliła się taką refleksją, że ci z tych młodych, te z tych młodych osób, które wyszły z uzależnienia, to były osoby, które zadawały pytania, które chciały się dowiedzieć, co takiego się dzieje w ich mózgu, w ich życiu, że w ten sposób funkcjonują, że reagują. I powiem szczerze, że wtedy, wtedy mnie to tak mocno natchnęło, że a co jeżeli byśmy zaczęli tłumaczyć właśnie, co się dzieje w mózgu człowieka w momencie na przykład, kiedy gra, kiedy korzysta z TikToka, czy korzysta z mediów społecznościowych. I, i to się okazało być całkiem fajnym patentem, bo tutaj Wojtek wspomniał o dopaminie i to rzeczywiście, jak młodzież się dowiaduje o układzie nagrody, jak on tam funkcjonuje, jak ta dopamina na nas wpływa i tak dalej, to oni się tym interesują. I też kwestia na przykład tego, że nastolatkom bardzo zależy na wolności. To jest taki moment, kiedy chcemy być niezależni, chcemy być wolni. I moment, w którym jak sobie uświadamiamy, że mogę stać się niewolnikiem, no własne, właśnie własnego smartfonu, który rządzi właściwie każdym moim momentem mojego życia, to on decyduje, kiedy ja zajrzę tam na Instagrama, czy, bo przychodzi powiadomienie, że tracę kontrolę nad, swoje, nad swoim życiem na rzecz tego, że coś, i to, to nawet nie człowiek, tylko właśnie urządzenie zaczyna mieć nade mną kontrolę, nad moimi reakcjami. To jest moment, kiedy ludzie zaczynają podejmować takie do, dobre decyzje. Bo bardzo, bardzo gratuluję decyzji <laughs> zrezygnowania z TikToka. Ja pamiętam właśnie jak, nie wiem, z rok temu jechałam pociągiem, była taka grupa już takich młodych dorosłych, tak było widać, że to osiemnaście dziewiętnaście lat studenci. I generalnie było tak, oni trochę rozmawiali, trochę siedzieli na tych telefonach, poza jedną dziewczyną, która czytała książkę w tym, w tym, w tym właśnie gronie. I w którymś momencie zapytano ją, słuchaj, a właściwie dlaczego czytasz tą książkę? No bo jest fajna, interesująca. I no dobra, ale nikt do ciebie nie dzwoni, nikt do ciebie nie pisze tego. Ona mówi, nie, no bo ja sobie zdezinstalowałam na moim smartfonie wszystkie media społecznościowe, ja do nich zaglądam tylko z komputera stacjonarnego. I w tym momencie mam taki duży spokój, bo nic mnie nie denerwuje. I się zrobiła wtedy wśród nich taka dyskusja pod tytułem, jaki to jest rewolucyjny krok, żeby wywalić Instagrama ze swojego smartfonu, nie? I znaczy, konkludując tę moją dosyć długą wypowiedź, myślę, że warto młodzież traktować poważnie, w tym sensie, że oni naprawdę lubią dowiadywać się czegoś poważnego o sobie, o swoim sposobie funkcjonowania i stawiać na to, że każdy z nas chce być wolny, nie być zniewolony i niech podejmuje decyzję, no właśnie, o, o tym, czy chce Żyć pod dyktat urządzeń, czy raczej mieć nad nimi władzę?
Mhm. To może mikrofon do pani Bogny. Jakie, jakie właśnie jeszcze rady, i tu słyszeliśmy trochę, i dla rodziców, i, i dla młodych ludzi, czy jakie, no właśnie, sposoby postępowania, które, które mogą nam tutaj pomóc?
Bo właściwie takie porady, co robić, to one od samego początku konferencji tutaj w każdej praktycznie prezentacji się, wykładzie się przewijają. Od takiego właśnie to, co profesor Napiórkowski mówił na początku, prawda, że planuję sobie, się zastanawiam, co ja chcę zrobić, na co chcę poświęcić czas i to robię na przykład online, bo sobie planuję, co chcę robić i, i się tego trzymam. Warto, znaczy to, co na pewno warto, to jest po prostu poznać te mechanizmy, które, co nam w głowie, co w naszych ciałach się dzieje, kiedy korzystamy z elektroniki. Główne trzy to jest kwestia układu nagrody i tego, jak pewne rzeczy w internecie mogą oszukać nasz układ nagrody, że oto robimy coś super dla swojego przeżycia, podczas gdy albo tracimy czas, albo wręcz sobie szkodzimy. Poza tym mechanizm przebodźcowienia, mechanizm walcz, uciekaj. Ja tu tylko takie hasła rzucam, wiem, że nie tłumaczę, o co chodzi, ale tak dla zaciekawionych. No i kwestia rozregulowania zegara biologicznego przez nadmierne korzystanie w ogóle z ekranów, nie tylko z smartfonu czy jakichś gier. I jak w momencie, kiedy my poznajemy te mechanizmy działania, co w nas się dzieje, to w tym momencie jesteśmy w stanie bardziej sobie samemu ustalić pewne zasady. I powiem szczerze, że na przykład młodzież jest w tym doskonała, bo my prowadzimy jako fundacja od wielu lat już takie warsztaty prawo jazdy smartfonem. Teraz mamy też dla młodszych klas poskromić cyfrowego tygrysa, podczas których też młodzież poznaje pewne studia przypadków i udzielają porad tym osobom, o których, których historię czytają i wymyślają genialne porady. Naprawdę, z każdego warsztatu to wychodzi taki zestaw z trzydziestu porad. No i potem jest tylko pytanie, okej, trzydzieści porad, bardzo dużo. Co z tego chcesz zastosować w swoim życiu? Wybierz sobie jakąś jedną. To, to, co jest ciekawe, to bardzo często ludzie mówią, chyba taka pierwsza rzecz, którą bym chciał wprowadzić, to jest, że jednak odkładam i nie śpię z tym smartfonem, że nie, nie wiszę na tym smartfonie, aż padnę, aż mi wypadnie z rąk w momencie, kiedy zasypiam, tylko że sobie stawiam jakąś taką granicę, po tej godzinie nie będę z tego korzystać. I znaczy jest, ja stawiam mocno na też takie bardzo doskonałe intuicje młodych osób, które szczególnie jeżeli mają w otoczeniu najbliższym kogo, kogoś, kto ewidentnie źle korzysta z elektroniki, to widzą, nie chcę, nie chcę mieć takich problemów jak ta osoba, to może o siebie zadbam.
Przy czym no właśnie, nie, nie, bo ja teraz, teraz dochodzę do tego punktu, który, od którego pan tak naprawdę zaczął, to znaczy punkt pod tytułem, no gdzie leży granica, bo jak się tylko straszymy <laughs> tymi rzeczami cyfrowymi, to łatwo wpaść w pewną paranoję i stwierdzić, nie, to ja w ogóle nie chcę mieć z tym nic wspólnego i wyrzucam, odcinam się w ogóle od komputera i od wszystkiego. Co mi się osobiście marzy, że przynajmniej tak od czasu do czasu. Natomiast to, żeby umieć z tego korzystać jako z narzędzia, które będzie mi przydatne, a umieć unikać zagrożeń z drugiej strony, no to to już jest taka, takie ambitne zadanie, ale możliwe do spełnienia. To znaczy, żeby wymyśleć takie zasady, które będą dawały korzyści, a pomagały unikać zagrożeń. Jedna z rzeczy, które mam wrażenie są, znaczy działają u nas coraz gorzej, to mamy coraz mniej pomysłów na zagospodarowywanie fajne wolnego czasu. To jest refleksja na przykład po takich dyskusjach, jak mnie dzieci moje zaczęły wypytywać, a co wyście robili, jak byliście mali i przecież nie było tej całej technologii. I zaczęłam opisywać na przykład grę w, w kapsle z flagami, jakieś tam wy, w, te właśnie takie wyścigi, kulki i tak dalej, i tak dalej. I oni słuchali absolutnie zafascynowani, ponieważ jakoś w przekazywaniu z pokolenia na pokolenie te wszystkie zabawy podwórkowe zaniknęły i do nich już nie doszły. I w tym momencie zaczęłam też gromadzić pomysły ludzi na takie fajne sposoby na wolny czas. I na przykład są one dostępne na takiej, oj, ojejku, przepraszam bardzo, stronie internetowej, którą prowadzimy dla młodzieży, pytam kropka edu kropka p l, zdrowe sposoby na stres. I też, też w paru miejscach gdzieś tam w sieci wrzuciłam. I staram się też tę, tę listę, która ma w tej chwili chyba ze sto dwadzieścia różnych pozycji, rozbudowywać, bo rzeczywiście takie po prostu źródło inspiracji, że może coś z tego, niekoniecznie planszówka, tak, ale może coś, coś innego zainteresuje i nas, i nasze dzieci, czy nasze dzieci i ich przyjaciół.